Dobra, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku kontynuujemy grę Pet Simulatorze. Tutaj, czekajcie, o, najlepszy poziom świetlik. A skąd my mamy świetlika? To jakiś za darmo dostaliśmy, czy o co chodzi? No nie wiem, w każdym wypadku. Ale idźmy wykonać jakieś misje. Odblokujemy nowe obszary. 40, wylęgnij 38 swoich najlepszych jaj. Jasny gwint. To będzie farmienia, farmienia. Złam 5 diamentów. Dobra, to diamentów możemy poszukać. Tu są. I sejfy. Dobra, diamenty mamy zrobione. Tylko jeszcze sejfy. Jeszcze 40 sejfów. Dobra, tu jeszcze diamenty. Okej, lećmy dalej. A mamy w ogóle nagrody do odebrania. Książka, eliksir. Oho. No, nowe przedmioty. Arbuz. Zjedzmy sobie arbuza. Tutaj co daje? Pusto diamentów. Tu szanse na dropa. Eliksiry. Dobra, zwiększmy obrażenia. Monetki. Dobra, tu nic. I enchanty. Enchanty chyba mamy najlepsze w tym momencie. Tak mi się wydaje. Dobra, zbierz miksturę. A skąd mamy miksturę zebrać? To jest dobre pytanie. Mamy jakieś nagrody? Nie mamy. To skąd te mikstury brać? Kurde, jeszcze tyle sejfów. Dobra. Nic więcej nie zrobimy. Diamenty sobie pozbierajmy. Kolejne diamenty. A może tutaj? A nie, tu są enchanty. A tu jest przejście nawet. <clears throat> Dobra, a to co daje? A, plus 10% do diamentów. No dobra. Możemy sobie poklikać.
Nowy item, książka. A musimy chyba trafić eliksir, co? Dobra, kupimy sobie nową arenkę. Może tutaj. Keep pets here and open X. Autofarma. A tu jest jakaś misja. Dobra, uważaj na stopnie. Oj, oj. Aha, i teraz muszę od... O losie. Teraz co? W którą stronę uderzyć? W prawo? Jest. Kurde. Dobra, lecimy jeszcze raz. Nie idzie tu biegać, szkoda. No ale połowa już za nami, nie? Do przodu. I gdzieś na końcu nas wystrzeli. Wiedziałem. <laughs> To było bardziej jak pewne, że na samej końcówce nas wystrzeli. Teraz tak, mamy dwie opcje. Albo lewo, albo prawo. Albo możemy to przeskoczyć. Tylko nie wiem, czy to jest możliwe. No zobaczmy. Czy zaryzykujemy? W prawo zaryzykuję. Ty. Dobra. <clears throat> Miliony nowych przedmiotów. Okej, tu niech se farmią. Jedna misja z trzech wykonana. Teraz wylęgnięcie. O, tu dużo monet daje, ty. Dofarmmy sobie. Diamenciki też sobie dofarmimy. A mamy nową misję. Prezenty. Dobra. Idźmy poszukać prezentów. Złote zwierzaki. To co daje? Aha, 10. Ty. Dobra opcja. Dobra. Bierzmy prezenty. Tylko te sejfy to trzeba dofarmić na tym. Na mniejszych poziomach i prezenty. Na tych wysokich to może i golda zarobimy. Ale misji na pewno nie zrobimy.
Dobra, jeszcze tutaj prezenciki. Sejfy. To skrzynka, to nie? Tutaj prezencik, cyk. Tu od groma sejfów. Kurde, sporo tych sejfów do zniszczenia. Taka podstawowa misja i 50 sejfów? To jest farmienia, farmienia. O, a tu z prezentami. Tu ale będzie farma. Tu w moment dobijemy tę misję. Dobra, prezenty dofarmione. Teraz jeszcze sejfy. Dobra, tu cyk, cyk. Ile jeszcze zostało? Groma zostało. 20 sejfów. No ale dobra, no trzeba to przemęczyć. Bez tego nie wbijemy poziomu. No to jest chyba najlepsza arena do otwierania sejfów. O, nowy przedmiot. Jeszcze 12. Ale pojawiajcie się, cyk. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Gdzie są sejfy? 4, 3, 2, 1. Mamy to. A <clears throat> czemu mi nie zaliczyło sejfów? To nie jest sejf? No nie wierzę. Dalej farmić się zwierzątki. <clears throat> Jeszcze 4 sejfy. Jest. 3, 2, 1. Jeszcze jeden. Dalej, wyskocz. Proszę cię. O, jest. Dobra, mamy misję. Mamy eliksir. Teraz trzeba wylęgnąć zwierzaki. Ja mam deskę. Ja mam deskę, a ja chodzę pieszo, ja nie wiem.
Dobra, zejdźmy z deski. Możemy odblokować. 500 tysięcy. O. Pies wydobywczy. Kolejny pies wydobywczy. Jakie to ma poziomy? Zobaczmy. 253. Dobra, arbuza sobie zjemy. Dobra. Wszystko trzeba pozjadać. Dobra, tu tego nie mogę zrobić. Dobra, wsiądźmy na deskę. I teraz misję z najlepszym tym trzeba wykonać. Najlepszą areną. Tutaj. Tylko, czy ja to jak tu spuszczę kometę, czy to coś mi da? O lol. Ale to będzie farmienia. Ale dobra, jak jakaś nagroda z tego ma być dobra, to trzeba to dofarmić niestety. No i uwaga. To i tyle? To za dużo to to nie dało. A czemu mi kasa ucieka? Jesteście w stanie mi odpowiedzieć na to? O co tu chodzi? Czemu dojeżdża do miliona? Aha! Dobra. Już kumam, o co chodzi. Jak dojeżdża do miliona, to się zamienia w sztabkę monet. Dobra, wszystko wiemy. To idźmy wyfarmić te zwierzaki. Nowe odblokowane? Chyba nie. Czyli na spokojnie mogę sobie kupować. Kolejny pies. Kolejny pies. No kolejny pies. A coś innego nam da? Kolejny pies. O, szczęśliwa skała. To chyba będzie lepsze, co? Ile nam jeszcze zostało miejsc? Jeszcze chyba jedna. Tak. A świetlista skała? 263. Ale w sumie jakbyśmy teraz wzięli 10 takich piesków i wymienili na tego złotego. Nie będzie to bardziej opłacalne? No i tak muszę wyfarmić. To ja do was zaraz wracam. Zrobię misję z tymi 40.
Dobra, jestem już z powrotem. Misja jest wykonana. I została nam teraz jedna misja do zrobienia. Ale jeszcze miałem sprawdzić, czy tutaj możemy coś fajnego. O właśnie, 30 ich mamy. A o co tu chodzi? Aha, to zróbmy sobie tak. 20 sobie wymieńmy. I teraz mają 340 poziom. Ty, dobre to jest. Mocnienie jabłek się skończyło. Weźmy arbuza, weźmy ananasa, pomara, piłkę. I coś jeszcze nie. Nic więcej nie potrzebujemy. Dobra, teraz trzeba dofarmić na kolejną arenkę. No teraz to się farmi te złoto. Takimi poziomami to jak najbardziej. Stać na następną arenkę. Tylko teraz tak. A tu co jest? Kupmy arenę. Oj, oj, oj. Odblokowałem jajo. Fajnie. A tu jest co? Szybkość zwierząt. No i super. Teraz możemy farmić. Ile złota z tego leci? No trochę leci. Teraz tak, mamy do rozbrojenia sejfy i prezenty. Ale to wiecie co? Myślę, że zrobimy sobie już w drugim odcineczku. W tym odcineczku chyba starczy na dzisiaj. No ten to, ale ma zwierzaki. A co daje ten słoik? Dobra. Tak szybko dofarmiliśmy, że... A tu idzie ulepszyć potki. Okej.
Te 5 też ulepszmy. I starczy chyba, co? Chyba starczy. Dobra, lećmy z powrotem, a tu jest jeszcze coś do odblokowania? Nie ma nic. To wiecie co? O, czekajcie, skrzynka jakaś tu była. Dobra, lećmy do strefy startowej. Dobra, jesteśmy w strefie startowej. Tak prezentuje się moja banda zwierzaków. A w tym odcinku to by było na tyle. Jeśli odcinek Wam się podobał, to zostawcie oczywiście suba, zostawcie lajka i zostawcie jakiś solidny komentarz. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę.